Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj połączę dwa grzybobrania. Jedno będzie z piątku albo z czwartku i z niedzieli. Jak i z tamtego grzybobrania, tak jak z dzisiejszego, z dwudziestego pierwszego czerwca, yy, dwudziestego pierwszego lipca. Udało mi się znaleźć trochę borowików. Fakt, że dzisiaj pewne młode owocniki i jeden jak na razie staruszek, ale powiem wam, że dalej szukam, dalej spróbuję jeszcze odkryć jakieś nowe pojawy. Więc nie będę się tu dużo rozgadywał, zachęcę tylko do subskrybowania. Dziękuję za komentarze w ostatnich filmach, lajki i udostępnienia i zapraszam na film. Lecimy. Moi drodzy, kolejny dzień w lesie. I właśnie mi się trafiło kolejne cudeńko. Nie wiem, czy to będzie tylko jeden dzisiaj. Dzisiaj kolbuckie lasy. To już widać, bo borowik już jest wyżarty. Ale i tak cieszy. Myślałem, że tu jest drugi, ale niestety nie. Ale mamy pierwszą sztukę. osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. I idziemy dalej sobie pospacerować w poszukiwaniu borowików. To prawda, co mówili, szukajcie, a znajdziecie. Fakt, że przemierzam ten las dosyć często i zauważam, gdzie się nawet liście trochę podniosą i właśnie tu jest taka sytuacja. Patrzcie, moi drodzy. O, już się... <laughs> Moi drodzy, cieszyłem się, że to będzie borowik, a tu mamy muchomora czerwieniejącego. Wersja jadalna, ale jak się nie ma stuprocentowej pewności, to się ich nie bierze i nie zjada. Więc ruszamy dalej. Przykryjemy go, niech tu sobie zostanie.
O tego to się prawie potknąłem. Ten to mnie zaskoczył. Zaraz zobaczymy, co to za piękny owocnik. Borowik szlachetny. Piękne cudo. Młodziutki okaz. O, już czuję, że chyba ślimak miał go w robocie. O, delikatnie. Ale zobaczcie, jaki ładnie się. Warto. Warto. Warto chodzić do lasu i szukać grzybów. Może nie codziennie prawie jak ja, ale tu akurat daleko nie mam do tych kolbuckich lasów, więc nic mi nie szkodzi, żeby spędzić jakąś część dnia na czynnościach, które, które bardzo lubię. Tymczasem idziemy dalej. No tu mamy kolejnego muchomora czerwieniejącego. Widaczek wymęczony. Widać, że był chyba przygnieciony, ale udało mu się wyrosnąć dzięki deszczom, które ostatnio padały. Tu mamy drugi owocnik. Tylko gdzie jest reszta borowików? Zaraz będziemy szukać. No. Tu chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie tą kupeczkę liści. Widzicie? Jak odstaje? Ja nie wiem, co tu jest, bo ja ich tu nie nasypałem. Ale sprawdzimy razem. Dla tych, co też nie jeszcze może nie umią szukać borowików, nie chodzili na grzyby. Zobaczcie, moi drodzy. O, to akurat nie jest borowik, bo to gołąbek chyba ametystowy. Ale zobaczcie, jak był pięknie ukryty. Podniósł się razem z liściami. Niby grzyba nie było, a on jednak jest. Tym tropem będziemy się kierować dalej. No, zobaczcie. Tutaj kijek lekko odstawał. Mówię, poruszę tymi liściami. Były te. I zobaczcie, jakie cudeńko. Jaki owocnik grzyba.
Mocno nieukorzeniony, niewybarwiony, bo ukrywał się pod liściami. Ciekawe, czy jeszcze tu coś będzie mi dane znaleźć. Nie. Na razie tylko ten jeden owocnik. Zobaczymy, co dalej będzie. Czy jeszcze coś będzie tu w tym rejonie rosło. Dojrzałem kolejnego borowika. Pojawił się znienacka. Kątem oka zauważyłem. Kamerka się wyłączyła. Zobaczcie, jakie ładne cudo trafiłem. Oj, niestety. Mogłem go nawet nie, zap-, nie, nie wykręcać, nie urywać. Zobaczcie. Cały zaczerwiony. Zostanie w tym miejscu. Przykryjemy go liściami i niech sobie ładnie tu zostawia swoje zarodniki. Pokręcimy się tu. Może jeszcze jakiś owocnik uda się dostrzec. I tu kolejny raz liśćmi poruszyłem i borowika trafiłem. Ale zobaczcie, same młodzieniaszki żarte już przez ślimaki. Chyba im za bardzo nie smakowały. Ale to mi będą za to smakowały. Więcej w tym miejscu nie mogę ich już dostrzec, ale i tak fajnie, że chociaż jeden tutaj się utrafił. Chodzę z reguły po tych swoich stałych miejscach i patrzę, bo na nowy las jakoś problem z czasem ostatnio jest. Dobrze, nie będę ględził. Idziemy dalej szukać. Tu też coś znalazłem, ale czy to wyżarte coś okaże się młodym borowikiem?
Tak. To kolejny młody owocnik borowika. Kapelusz oderwiemy. Nie. <laughs> Jednak nie. To gołąbek. I tu kolejny gołąbeczek. Prawdopodobnie ametystowy. I rozglądamy się dalej. Tam z daleka udało mi się coś dostrzec, ale to może być Fata Morgana. Jest dosyć gorąco dzisiaj. Miałem rację. Przywidziało mi się. To liście były. Szukamy dalej. I prawdopodobnie kolejny młody borowiczek. Ale muszę go stąd wyciągnąć, żeby się o tym dowiedzieć. Patrzcie, jaki maluszki. Taki biały, że ciężko mi ostrość na nim wyłapać. Ale fajny, prawda? Nie zostawię go tutaj, bo i tak go ślimaki obeżrą. Zobaczymy za kolejnymi. A tu zobaczcie. Prawdopodobnie najmniejszy owocnik borowika, jaki kiedykolwiek udało mi się znaleźć. Prawda, że mały? Czy to był borowik? Tak, po zapachu tak, tylko że już był zgnity. Ciekawe, co tu jeszcze może, może być. I jednak poszukiwania się opłaciły. Udało się znaleźć kolejnego borowika.
O, ale ślimak już korzeń ogarnął. Tu obok gdzieś rósł drugi był. No, zobaczcie. Ten też musiał być dosyć spory. Ale już go nie ma. Ale ten wygląda borowik, że będzie, oprócz tego, że jest obżarty przez pomrowika, to zapewne jest niezaczerwiony, więc go zabieramy i szukamy dalej. O, właśnie udało mi się znaleźć kolejnego borowika. Jest trochę bardziej wyjedzony niż reszta, ale nie widać, żeby był robaczywy. Powiem wam, że to jest dużo szukania, a materiał, który mam też sprzed kilku dni, nie chciałem, żeby się zmarnował. Chciałem wam też pokazać, więc, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, co udało mi się znaleźć. Ale najważniejsze, że oprócz tych staruszków, które są obżartych, pojawiają się też młode borowiki, które we wcześniejszej części filmu pokazałem. I mam nadzieję, że za parę dni, bo jeszcze mówią w Trójmieście, w Pomorskim deszcze, to podejrzewam, że może być tylko lepiej. Szukamy dalej. Moi drodzy, nie wiem, czy to trzeba mieć dużo szczęścia, czy umieć szukać. Mi się wydaje, że więcej szczęścia. O, tu udało mi się znaleźć jednego borowika, ale tu obok rośnie drugi. Zobaczcie, jakie fajne, jakie fajne młode owocniki. Wszystkie tamte, <clears throat> które znalazłem, okazały się zdrowe, nie są w ogóle zaczerwione, czyli jest jeszcze lepiej niż mi się mogłoby wymarzyć i wydawać. Więc jeszcze teraz po tym znalezowisku, bo myślałem, że już nic się więcej dzisiaj nie trafi. Jeszcze przejdę kawałek lasu i wtedy ruszę do domu. Więc pozostaje tylko szukać. Więc szukamy.
Moi drodzy, na dzisiaj zakończymy ten dzień z grzybami. Grzybobranie się udało. Fakt, nie mam tego, tych borowików dosyć dużo, ale na pewno udało się znaleźć sporo małych borowików, więc jest nadzieja w tym tygodniu na lepsze grzybobranie i tego będziemy się trzymać i będziemy jeszcze w tym tygodniu sprawdzać. A tymczasem do zobaczenia, do widzenia, do następnego razu i miłego przyszłego tygodnia, dobrego tygodnia. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.